Dzieło międzyfortowe Kobylany 1 wchodziło w skład umocnień tzw. Przedmościa Terespolskiego, czyli fortyfikacji twierdzy brzeskiej leżących po zachodniej stronie Bugu. Zostało wybudowane przez carskich inżynierów w latach 1912-15 i pełniło funkcję koszar odcinkowych na głównej linii obrony w okresie I wojny światowej. W sierpniu 1915 roku, podobnie jak cała twierdza, przeszło w ręce wojsk niemieckich i dopiero w 1919 roku zostało odbite przez polskich żołnierzy. W latach 30. XX wieku koszary zamieniono na magazyn paliwa, które podziemnym rurociągiem przesyłano do bazy lotniczej w Małaszewiczach. Po wojnie przez kilka lat dzieło międzyfortowe służyło jako magazyn GS-u, a później budynek pozostawiony sam sobie popadał w ruinę. W 2018 roku został przeprowadzony remont obiektu. Odnowiono elewację i pomieszczenia wewnątrz. Wykonano stolarkę okienną. Położono instalację elektryczną, oświetleniową, wodno-kanalizacyjną oraz grzewczą. Zakupiono również wyposażenie. Renowacja dzieła międzyfortowego była możliwa dzięki wsparciu ze środków Unii Europejskiej w ramach działania 7.1 Dziedzictwo kulturowe i naturalne Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata 2014-2020. Kwota dofinansowania wyniosła 638 669 zł i 69 groszy. Oficjalne otwarcie i poświęcenie odrestaurowanego obiektu nastąpiło 11 listopada 2018 roku, w setną rocznicę odzyskania niepodległości. W ramach uroczystości odbyła się inscenizacja Bitwy pod Kobylanami z 1919 roku, która przyciągnęła ponad tysięczną widownię. Obecnie dzieło międzyfortowe Kobylany 1 pełni funkcję Izby Pamięci. Na ekspozycji stałej prezentujemy historię fortyfikacji twierdzy brzeskiej leżącej w granicach naszego kraju. Uzupełnieniem tej narracji, opartej o fotografie, makiety i opisy, są dokumenty i militaria, pamiątki przekazane nam przez mieszkańców gminy. Oprócz tego organizujemy wystawy czasowe oraz prelekcje poszerzające wiedzę nie tylko o samych fortyfikacjach, lecz także o najważniejszych wydarzeniach związanych z historią Polski. Rola obiektu nie ogranicza się jedynie do udostępniania go zwiedzającym. Prowadzimy w nim szerszą działalność kulturalną poprzez organizację uroczystości patriotycznych, koncertów, warsztatów edukacyjnych, zajęć w ramach ferii i konkursów dla dzieci oraz młodzieży. Szeroka działalność sprawia, że dzieło międzyfortowe Kobylany 1 tętni życiem i jest jednocześnie wizytówką turystyczną naszej gminy.
Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia obiektu, obejrzenia ekspozycji stałej oraz dwóch wystaw czasowych. Twierdza Brześć w okresie I wojny światowej oraz 30 lat samorządności, odrodzenie się samorządu terytorialnego i odbudowa demokratycznego ustroju państwa.